Domestos Power Five. Nie do zatrzymania.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz pakiet O C i A C Warty w dobrej cenie. Kup na warta kropka p l lub u agenta. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Fix Knorr chrupiący kurczak. Tak łatwo przygotujesz pysznego kurczaka w panierce w trzech różnych smakach. Mmm, ale chrupiący. Fixy Knorr chrupiący kurczak.
Czas uwolnić najlepsze zapachy Cocolino. Nowa linia Perfume and Care z technologią ProFiber. Zapach utrzymuje się aż do stu dni, a kolory pozostają żywe na dłużej. Cocolino, pokochaj swoje ubrania na dłużej.
Jesteśmy u Borysa na kolacji i oglądamy mecz.
Będę musiał użyć długiego cyklu, żeby to domyć.
Nie musisz. Z Fairy wystarczy, że włożysz naczynia i kapsułkę i wybierzesz krótki cykl, by zaoszczędzić energię.
Aktywator do krótkich cykli sprawia, że nowe kapsułki Fairy Platinum Plus działają od razu po zetknięciu z wodą.
Nie wierzę! Wybierz krótki cykl z Fairy i zwyciężaj!
Bo krótki cykl pozwoli Ci zaoszczędzić do dwudziestu złotych za prąd. Fairy Platinum Plus. Nasz najlepszy efekt czystości nawet w krótkich cyklach.
Może być taniej. Kup produkty Procter and Gamble, a zwrócimy Ci do stu złotych.
Nazywam się Henry Cole, a to